Cześć, tu Krzysiek Baser i tym razem to w moje ręce wpadł nowy aparat, który chcę dla Was przetestować. To Sony Z V E dziesięć, czyli nieduży bezlusterkowiec z matrycą A P S C, który został stworzony do tego, aby vlogować, czyli robić dokładnie to, co ja robię teraz. I właśnie w takiej scenografii, w taki sposób chcę go tutaj dla Was szybko przetestować, nagrywając samego siebie z ręki. Czy to jest sprzęt, na który warto wydać około cztery tysiące złotych z kitowym obiektywem? Cały ten materiał nagrywam właśnie testowanym aparatem. Nagrywam go w zupełnie standardowym profilu, bez żadnych logów, płaskich tematów, po to, aby zobaczyć, jak w najprostszy sposób, jaką jakość obrazu otrzymujemy z tego, z tego aparatu. Oczywiście on ma szereg innych możliwości, dużo bardziej zaawansowanych, więc jeśli ktoś chce, no to może nagrywać w profilach S log, w H L G, no generalnie w, tak samo jak w aparatach serii A sześć tysięcy, w większości z nich, więc ta jakość obrazu będzie bardzo porównywalna. Natomiast to, co wyróżnia ten aparat, to jego przystosowanie do nagrywania samego siebie, do vlogowania. Przede wszystkim ten aparat jest bardzo mały i lekki. Producent mówi, że jest to najmniejszy aparat z wymienną optyką i matrycą A P S C na rynku i rzeczywiście na taki wygląda. No jest to maluch, który waży mniej niż czterysta gram. Oprócz tego mamy odchylany ekran, który nie jest niczym nadzwyczajnym w tego typu aparatach, ale kiedy nagrywamy, tutaj w ekranie jest czerwona ramka, podobnie jak w Z V jeden i chyba też w A siedem C, która dokładnie pokazuje, że jesteśmy nagrywani. Jest też czerwona lampka z drugiej stronie, tuż przy całkiem sporym uchwycie. I to wszystko pozwala mieć taką fajną kontrolę, takie poczucie pewności, że wiemy, co się dzieje, kiedy nagrywamy. Z przodu przy spuście jest też dźwignia zoom, która pozwala zmieniać ogniskową w ten oto sposób. Jeżeli mamy obiektyw o zmiennej ogniskowej, taki power zoom, który jak w kompakcie może sobie płynnie tutaj ewoluować, płynnie zmieniać ogniskową, no to możemy to robić jedną ręką. Mamy tutaj dwa dedykowane przyciski ułatwiające, automatyzujące cały proces nagrywania, abyśmy nie musieli za dużo kręcić tarczami. Pierwszy z nich dotyczy sytuacji, w których nagrywamy samego siebie, ale prezentując przy tym jakiś produkt, na przykład jak ja teraz pokazuję Wam nową Sigmę.
Wiele aparatów, które mają ustawioną, e, włączoną ostrość na oko, na twarz, no, słusznie trzyma tą ostrość bez względu na wszystko. I ten aparat robiłby bardzo podobnie, gdyby nie ten tryb, bo w tym trybie mm, funkcja ostrości na oko jest chwilowo wyłączona. Aparat wprawdzie ustawia ostrość na moją twarz, ale w sytuacji, kiedy pokazuje produkt, on od razu tutaj pokazuje ten produkt. Nawet jeżeli moje oko gdzieś tam jest w tle, moja twarz, no to ten produkt jest ważniejszy, bo chcemy go zaprezentować i on jest ostry. Zabieram i ostrość wraca na moją twarz. Także świetne rozwiązanie upraszczające prezentację produktów na swoich vlogach czy filmikach w sieci. Cofnąłem się do cienia, aby pokazać Wam drugą funkcję, drugiego przycisku. Ten przycisk jest zlokalizowany tutaj tuż obok spustu migawki, obok przycisku nagrywania. Przy-, zobaczcie, przybliżam się i teraz tak, wciskam go i patrzcie na tło. Jest rozmyte. Wciskam jeszcze raz, wraca do pozycji wyjściowej. Tutaj mam akurat obiektyw, który no, ma trzy i pół do pięć sześć przysłonę, więc no, szału nie ma. Natomiast generalnie ta funkcja polega na tym, że aparat po jej włączeniu ustawia minimalną wartość przysłony na danej ogniskowej, tak aby tło było rozmyte. A po wyłączeniu wraca do ustawień takich, których no, inne parametry też są jak najbardziej optymalne i cała scena jest najbardziej wyrazista, przejrzysta, jak oni tutaj to w menu określają. Tak, jeśli chodzi o parametry czysto filmowe, no to w trybie wideo mamy taki klasyk Sony, czyli wideo cztery K maksymalnie trzydzieści klatek na sekundę i Full H D sto dwadzieścia klatek na sekundę. Jest to typowe, takie, takie typowe ustawienia możliwości, które mają aparaty z serii Sony A sześć tysięcy, troszeczkę chyba podrasowany w tym w Full H D. No i wiadomo, to, to nie są parametry jakieś tam topowe, ale z drugiej strony w zupełności wystarczające do tego, aby nagrywać wysokiej jakości wideo czy vlogi. Aparat zbiera tutaj obraz w cztery K z całej matrycy, robi z sześć K cztery K, więc mamy jakość tego obrazu bardzo wysoką, wysoką szczegółowość, co mam nadzieję widać na tym obrazie tutaj. Także no, naprawdę daje to radę. No i oprócz tego e, trzeba pamiętać o tym, że gdybyśmy mieli tutaj jakiś, jakąś zupełnie nową konstrukcję i wybitne parametry wideo, to ten aparat nie kosztowałby czterech tysięcy i pewnie nie byłby tak mały.
A tak mamy no, wykorzystane starsze parametry, starsze tutaj podzespoły, które jednak dają nam naprawdę fajną jakość i dobrą cenę. I tutaj no, to jest bardzo fajny kompromis, który myślę będzie przez wielu twórców doceniony. Kilka słów o tym, co dwóch elementach, które są bardzo istotne dla każdego vlogera, czyli stabilizacji obrazu, w zasadzie to nawet trzech, czyli stabilizacji obrazu, autofokusie i mikrofonie. Stabilizacja obrazu jest tutaj tylko cyfrowa, nie ma, matryca nie jest stabilizowana, więc no, aparat próbuje w jakiś sposób cyfrowo algorytmem ten obraz stabilizować. Sami ocencie, jak, jak sobie z tym radzi. Moim zdaniem całkiem nieźle, chociaż no, widzę tylko podgląd na ekranie. Autofokus. Mamy tutaj system hybrydowy, który no, w zasadzie działa rewelacyjnie. Ja nawet nie pamiętam, ile on ma dokładnie tych wszystkich punktów, setek punktów. Wiem, że jest to bardzo wydajny system, który jest niezwykle pewny i szybki. W systemie mamy też możliwość ustawiania automatycznego ostrości na oko bądź twarz. Ja w tym całym materiale mam to włączone i on kapitalnie cały czas rozpoznaje moje oko i widzę w podglądzie, że trzyma jak zaspawany ostrość na moim oku. A kolejna kwestia to mikrofon. No i ten E dziesięć ma, właśnie tym wyróżnia się też od, czy różni się od A sześć tysięcy sto, że ma dużo większy mikrofon u góry ulokowany z takim deadcatem, czyli taką osłonką przeciwwiatrową. Cały ten materiał właśnie nagrywam na tym mikrofonie. Jego jakość jest spoko, natomiast no, też nie jakaś wybitna, więc na początek, czy gdzieś tam na szybko, czy w podróży to się sprawdzi, ale jeśli myślicie o nagrywaniu vlogów na poważnie, no to zdecydowanie polecałbym tutaj zakup czy takiego małego mikrofonu typu shotgun, czy po prostu mikroportu. Recenzja takiego mikroportu Sony dedykowanego do tych aparatów jest też na kanale, więc zapraszam do obejrzenia. Natomiast no, muszę kończyć, ponieważ kończy mi się bateria i to jest niestety główny minus tego aparatu, czyli zastosowano tutaj starą baterię z Soniaczy A sześć tysięcy, no, która jest dobrze znana, jest niedroga, mała, lekka, fajnie wszystko, pięknie, tylko niestety dosyć krótko można na niej nagrywać. No ja tego całego vloga staram się nagrać na jednej baterii, na jednym akumulatorze w zasadzie, ale już muszę kończyć, bo mam sześć procent, także jeśli chcecie kupić ten sprzęt, no to polecam do kupienia ze dwóch, trzech dodatkowych akumulatorów, aby właśnie takie sytuacje jak teraz Was nie zaskoczyły, kiedy wychodzicie coś nagrać, nie macie powerbanka z kablem, no i kończy się bateria. Także idąc do podsumowania. Czy zatem Sony Z V E dziesięć to dobry aparat do vlogowania? Zdecydowanie tak. Moim zdaniem jeden z najfajniejszych sprzętów niedrogich do nagrywania samego siebie czy tworzenia prostych materiałów wideo. Jest mały, gwarantuje świetną jakość wideo w cztery K i Full H D. Ma szereg dedykowanych funkcji czy możliwości, które ułatwiają nagrywanie, jak czerwona dioda, odchylany ekran, wbudowany całkiem niezły mikrofon, no i też przyciski na obudowie, które pozwalają nam uprościć ten cały proces nagrywania, przyspieszyć go. Do tego ma całkiem rozsądną cenę, bo około czterech tysięcy w zależności od promocji, więc zdecydowanie warto na niego zwrócić uwagę, o ile rzeczywiście potrzebujecie sprzętu typowo do nagrywania czy do vlog-, do vlogowania, bo jeśli szukacie aparatu do, także do fotografii, no to tutaj E dziesięć nie jest dobrym wyborem, bo nie ma nawet wizjera, chociaż oczywiście robi zdjęcia wysokiej jakości jak aparaty A sześć tysięcy, serii A sześć tysięcy, no ale jednak tamte sprzęty są lepszym wyborem. Zresztą takie porównania, takie zestawienia aparatów do, do filmowania, do vlogowania, czy aparatów niedrogich na początek znajdują się na po prostu fotografuj kropka p l. Zapraszam do, do przeczytania. Znajdziecie tam mnóstwo propozycji do wyboru. Z V E dziesięć to zdecydowanie ciekawy sprzęt dla osób, które chcą mieć nieduży aparat, który można wziąć w podróż, czy gdzieś tam ze sobą zawsze mieć pod ręką i po prostu otrzymać jakość nagrań dużo lepszą niż w, w smartfonach, a niekoniecznie wyższym kosztem, bo cztery tysiące no to jest no tak naprawdę mniej niż, niż jakiś dobry iPhone czy, czy Samsung z wyższej półki, a w tym konkretnym celu, czyli nagrywaniu, vlogowaniu, ten Soniarz sobie poradzi zdecydowanie lepiej. Także ja zdecydowanie polecam. To jest fajny, dobrze przemyślany sprzęt ze sprawdzonymi parametrami. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że odniesiecie korzyść z tej recenzji. No i cóż, zapraszam do następnego materiału. Polajkujcie, dajcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie Fotoformy, to zachęcam do tego, aby to zrobić, ponieważ na tym kanale będziemy publikować dużo materiałów i poradnikowych, i testów, i także wywiadów. Zapraszam i do zobaczenia.